Czas na
Zbyszek Boniek przecież był zdobywcą klubowego Pucharu Europy. Teraz Champions League dla Liverpoolu.
No cóż, gratuluję Jurkowi z całego serca. Jest nas w tej chwili trzech, ale chcę powiedzieć, że myślałem, że ja Jurka...
Jest nas trzech, dobrze.
Tak, ja myślałem, że Jurka znam bardzo dobrze. Jak się okazuje, to nie, bo tego tańca jeszcze nigdy w życiu nie widziałem przed tymi karnymi.
Nie widziałem.
Ale był tak skuteczny, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Jurek, jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Panowie,
No ja myślę, że ta miłość do Beatlesów tutaj zagrała, bo rzeczywiście, a poza tym ruch na linii jest dozwolony i uważam, że te pierwsze ruchy, poruszanie się po linii i ręce jednak zdeprymowały zawodników i to jest na pewno Jurka zasługa. Cieszymy się razem z nim, gratulujemy, bo rzeczywiście zaczynał z bardzo trudnego momentu. Tam były takie historie w pierwszej połowie, że rzeczywiście powiedzieliśmy, a później pokazał.
popatrzmy, co się dzieje na stadionie.
Tak, tak, tak.
Jeszcze Jerzy, dwa słowa. Proszę Państwa, długo trzeba było czekać, by kolejny polski zawodnik, 18 lat, tam w Stambule Jerzy Dudek w studiu, Józef Młynarczyk wyraźnie wzruszony, bo oglądałeś tę uroczystość, przypominałeś sobie swoją chwilę chwały. To jest chyba coś niezwykłego i ten śpiew kibiców Liverpoolu.
No mniej więcej tak to wszystko wyglądało za naszych czasów, tak jak to wyglądało dzisiaj, prawda? No szał.
A co się z tymi rękawicami robi potem?
Ja nie wiem, najprawdopodobniej Jurka podejrzewam, że rozbiorą, gdzieś to rzuci. Tak. Tak mi się wydaje, że tak to się stanie.
Ale przypomnijmy, że Liverpoolczycy czekali więcej. 20 lat od ostatniego finału, 21 lat od ostatniego trofeum. No to są po prostu rzeczy niezwykłe. Tak długo buduje się potęgę. Ale mamy tę radość, że był tam wśród najlepszych nasz zawodnik Jurek Dudek. Twist and Shout, Beatlesi, popatrzmy na to, co zrobił podczas tych karnych, a w ogóle w tym spotkaniu Jacek Moch, no to jest po prostu coś niezwykłego jednak w historii polskiej piłki także.
Oczywiście
Jest Jerzy Dudek z pucharem. No myślę, że naprawdę dzisiaj zasłużył na to.
to jest jego dzień, to jest jego wieczór, to jest wieczór polskiej piłki, jest to wieczór jego zwycięstwa po tak wielu krytykach, po takiej drodze wyboistej. Jest bohaterem i to bohaterem naprawdę dla Liverpoolu i dla historii polskiej piłki.
Jurek?
Poza tym tutaj widzieliśmy jedną szalenie ważną rzecz. Trener, który nie boi się porażki. To było 3-0 i nagle patrzymy w drugiej połowie, jest zmiana, wchodzi Hamann i pierwsze skojarzenie, że zdaje się będzie bronił, żeby już nie było więcej, prawda? A tymczasem przejście na trzech obrońców i całkowicie zmiana sposobu, stylu i gry Liverpoolu.
Ale co to
Niesamowita historia.
Po prostu środek, zagęszczenie środka, uwolnienie Gerrarda spowodowało, że nagle zaczął funkcjonować Liverpool taki, który widzieliśmy w innych meczach, bo w pierwszej połowie w ogóle jego, powiedzmy, ten wybór byłby zły, ale to świadczy o wielkiej sile psychicznej trenera, która potrafi zmienić w szatni i w ogóle sposób gry i przyznać się, chłopaki, ja zrobiłem błąd, przypuszczam, że tak powiedział, ale ja teraz to naprawię, jedziemy.
znaczy tak?
Józek, ale te dwa momenty. Najpierw druga połowa, wybroniony fantastyczny strzał, który gdyby puścił, nikt by nie miał pretensji.
Od tego się zaczęło właściwie.
I 118 minuta to jest klamra, bo te karne to były dopełnieniem, to koronę sobie założył. Ale te dwa momenty, które właściwie nagle odwracają bieg wydarzeń.
Nie no, były to decydujące momenty, prawda? Ta obrona i od tego się zaczęło, że Liverpool praktycznie w ciągu 15 minut strzela 3 bramki. No w dogrywce żeśmy wszyscy widzieli w 118 minucie, no fantastycznie dwie interwencje Jurka. No normalnie, no inny bramkarz nie ma prawa tego po prostu obronić, no i byłoby praktycznie po meczu, prawda? A tak to proszę zobaczyć, ile tego wieczoru żeśmy przeżyli fantastycznych momentów z Jurkiem.
Było groźnie, bo był moment, w którym mało co nie przepuścił i kolega go tam nieźle obsztorcował z drużyny.
Agata?
Słowa na F poleciały.
Na F poleciały, tak?
No widocznie czasami potrzebne są mocne słowa.
Ale potem mu oddał. Potem...
Oddał mu.
Ale ja myślę, że sprawiedliwości stało się zadość. Gdyby po tym, jak Milan dał sobie wbić 3 bramki, prowadząc 3-0, jak przegrał wygrany już mecz i gdyby wygrał, to by była skrajna niesprawiedliwość. Ja myślę, że Ancelotti teraz szybko nie włączy swojej komórki, bo nie ma takiej możliwości. Pierwszy telefon to będzie telefon chyba od Berlusconiego z dymisją, bo oni przegrali Mistrzostwo Włoch właściwie już wygrane.
Tak.
Teraz w kompromitującym stylu Milan, taka drużyna i to wiele się mówi o tym, jak w przyszłym sezonie będzie wyglądał Liverpool, jakie będą zmiany, ale chyba i Milan czeka rewolucja, odmłodzenie.
Paolo już się myślami witał z włoską gąską, przechadzał się po trotuarze, a tutaj jego duma jako bożyszcze Włoch została ugodzona.
Dobrze, ja to proponuję, byśmy trochę właśnie zadziałali na imaginację. Dzisiaj pokazywaliśmy na początku ten fragment filmu Imagine Beatlesi i Help. No właśnie była potrzebna pomoc po 3-0 <laughs> dla Milanu do przerwy. Jerzy Dudek loves him prawdopodobnie dzisiaj wszyscy w Liverpoolu, ale myślę, że to jest fantastyczna strona sportu. Jednego dnia uwielbienie, takie jak dzisiaj, na pewno powszechne, a później taki błąd jak z Manchesterem i nagle wszystko się odwraca, zapominamy. Przeżywałeś to?
Nie, no na pewno, no ale to są te właśnie wzloty i upadki, prawda? Trzeba umieć to wszystko przezwyciężyć.
Ale warto. To jest cena, którą warto zapłacić, żeby to przeżyć.
Warto, tak już powiedziałem wcześniej, warto, naturalnie oczywiście.
Michał?
No ja jestem teraz bardzo ciekawy, jak się dalej potoczy los Liverpoolu, bo właściwie połowa z tych bohaterów dzisiejszego wieczoru miała odejść i nie wiem, czy w tej sytuacji odejdzie.
Miała odejść.
Przecież cały czas są spekulacje, że Benitez sprowadza na Anfield Road swojego rodaka, bramkarza Pepe Reinę z Villarreal, zresztą bardzo dobrego młodego.
No ja chciałbym, żeby on teraz stanął przed kibicami i to powiedział głośno. Ja mu nie życzę. Znaczy wiem, że będzie ceniony za to, co zrobił w zeszłym roku.
No,
Puchar UEFA, teraz Champions League, powtórzył sukces Mourinho,
Tak, tylko że właśnie to jest problem z Liverpoolem.
Ale jak powie, że odchodzi Dudek, nie będzie miał łatwo.
Pamiętam taką scenę dokładnie jak dzisiaj, tańczący piłkarze z pucharem. To było po zdobyciu pucharu UEFA przez Liverpool, kiedy w następnym sezonie dosłownie rozegrał parę meczy bramkarz Sander Westerveld i mimo że się cieszył z kolegami, całował puchar, został zastąpiony przez Jerzego Dudka, więc oby to nie stało się tradycją w Liverpoolu.
Są sportowcy, których lubimy nie tylko dlatego, że mają tak świetne wyniki sportowe, ale są tacy, których kochamy za to, jakimi są.
Rodzaj.
Jurek jest jednym z tych sportowców, którego cenimy za to, jakim on jest poza sportem. Widzieliśmy ten film tutaj normalnego człowieka, normalnego zawodnika, któremu woda sodowa do głowy na pewno nie uderzyła.
To jest świetna puenta, tym bardziej, że mam nadzieję, niedługo będziemy go mogli fetować w kraju. Gramy w niedzielę z Albanią, mecz towarzyski. Ciekawe, w jakiej on może być formie. W następną sobotę już bardzo poważny mecz z Azerbejdżanem, wyjazdowy do Baku. No i chciałbym przypomnieć, bo Jurek w tym filmie dzisiaj mówił, że porównywalne momenty to jest tylko reprezentacja i to, co mu się zdarzyło w Liverpoolu. Ja nie zapomnę tej drogi z Katowic, kiedy pokonaliśmy 3-0 Norwegów. Jurek, awansowaliśmy do Mistrzostw Świata i jechały te tysiące autobusów i była jedna wielka manifestacja feta. Coś niesamowitego, żeby to jeszcze raz przeżyć.
Ta cała droga była biało-czerwona. Z Katowic do Warszawy była biało-czerwona droga, non-stop.
I niech tak będzie do Niemiec.
I chciałbym tu powiedzieć, jest Józef Młynarczyk, to jest wielki sukces Józka jako trenera. Przecież 2 lata, 2,5 roku w reprezentacji, to on właśnie szkolił naszego bramkarza i te elementy rzutów karnych przecież były szlifowane na...
Czy jakieś elementy tradycji zostały przekazane?
To ten taniec był też, tak? Ten taniec też, Józef?
Chociaż tańca nie było.
Nie, panowie, to jest tylko i wyłącznie zasługa Jurka.
The Dudek Dance.
Dobrze.
The Dudek Dance.
Tak jest. Dudek Dance, przypominamy, to będzie obowiązujący taniec w dyskotekach. Bardzo wszystkim dziękuję. Dziękuję Państwu. To był naprawdę wspaniały wieczór. Oby więcej takich w piłce nożnej, w sporcie, a generalnie w naszym życiu. Radosnych. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.